Tydzień w hipotekach, ekspresowo. Krzysztof Rzymski, dzień dobry. Lokaty w bankach nadal topnieją w błyskawicznym tempie. Do końca nie wiadomo, co z nimi się dzieje. Część pieniędzy trafia na rynek nieruchomości, ale z częścią nie wiadomo. Według bankiera na 192 pozwy złożone przez frankowiczów w zeszłym roku i do połowy tego roku w 121 przypadkach górą byli frankowicze. Przeważnie są to pierwsze instancje dopiero, natomiast na jakiś kierunek to wyznacza. Słowo wniosek, decyzja, doradca to są słowa w tej chwili w bankowości zakazane. Tydzień temu weszła ustawa o kredycie hipotecznym, no i banki nagle sparaliżowało. Właściwie nie działają, nie wiedzą co robić, nie wiedzą jakie druki, nie wiedzą jakie podpisy, nie wiedzą jaka odpowiedzialność. LIBOR, czyli stopa, na której oparte jest oprocentowanie kredytu we frankach, za 5 lat odejdzie do lamusa, właściwie za 4 w 2021 roku. Czym zostanie zastąpiona? Nie wiemy, ale to znaczy, że ten LIBOR był jakiś kryminogenny. Kolejne zmiany w Mieszkaniu Plus. Okazuje się, że jest pewien paragraf w umowie, który mówi o tym, że będzie można lokatorów z Mieszkania Plus wyrzucić na bruk bez wyroku sądowego. Dziękuję.